Ale wiesz, w Stanach Zjednoczonych przejęli władzę, że tak powiem, ortodoksi chrześcijańscy.
Mhm.
Ich pedały i te inne, no to normalnie wieszani są na ścianie. Kobiety służą jako właściciele, komendanci z żonami, na przykład tam jest przykład, nie mogą mieć dziecka, to one im rodzą. Te kobiety na czerwono ubrane.
Jak, jak w tym, w obozach koncentracyjnych.
No, tylko że, tylko że normalnie nie jest ten akt, nie jest, że tam chemicznie tam ją zapładniają. On normalnie, on, ona się kładzie głową między tej pani nogami, że to takie by, żeby taka styczność była, żeby to było po chrześcijańsku, nie? To jest ten, co to robi, to w ogóle, bo całe te moje słowa stare wymusiły to, bo ja yy, jestem, że tak powiem, poza wszelakimi skrajnościami. No to jest ta sama zasada z tym, z chrześcijaństwem, z L G B T, z Ukraińcami, excedendum, ale trzeba znać umiar.
No. Ze wszystkim. Z kibicowaniem klubu, nie?
Wszystko. Teraz będę oglądał, bo pod koniec stycznia ma wejść ten kibic. Serial jakiś. No taki trochę jak, jak Hooligans, jak Furioza.
No.
W szatce gra?
No. A gdzie on poszedł, Andrzej?
Andrzej zawsze znika, a później kurwa czasu brakuje na koniec. Bo jeszcze będą przy... No tutaj to na razie pięć dwa to nie ma co. Jak są trzy bramki, tak później przewagi. On piłkę poszedł myć. A, już wiem.
Trochę to kurwa, bo
No bo pi piłki oblepiacie i on musi myć je.
Plują na te piłki.
Plucie, karchy jakieś robi.
Nie, to jak on się... Ten kurwa mądry bramkarz.
Ale po co to w ogóle to zakaz robić? Kurwa, to nie jest ręczne.
No i będzie zakaz.
Od razu jakieś dwie minuty dla ja to bym wypierdolił. Wiesz, radykalnie. Powiedz mi, co to się dzieje z tym Torpedem, kurwa, właśnie oni w ogóle, ale oni nawet w drugiej lidze oni nie grają.
No mieli tego Maska, Centra i, i Filipa Górskiego. I oni całą grę robili.
Nie, bo to teraz to była, wiesz, trudna piłka, wiesz co by lepiej zrobił, on całym ciałem by to zasłonił.
Ma bebek.
No.
Panowie!
Wiesz, dobrze jest też grać dla zabawy, tak jak gra to. To też jest przyjemne. Pamiętaj.
No jest, słynnymi, słynnymi dla zabawy są lata.
Kiedyś taka była.
Oni grają typowo dla zabawy od, nie wiem czy nie dziesiątki już lat.
Nie wiem, co to za zabawa.
No jak to?
Ale wiesz, no to jest...
Oni są w tym, jak to się nazywa? Oni, oni potrafią przegrywać. A ja niewiele drużyn potrafi przegrywać. Bo patrzysz po F B I, to F B I nawet nie potrafiło przyjąć drugiej nagrody. Przy, po, po, po srebrnym medalu. Więc jest to, jest to przykre. No, F B I w tamtym roku wyszło na to, że zdobyło srebrne miejsce, drugie miejsce, srebrny medal. No i nie potrafiło przyjść do tego medalu. Przyszła tylko jedna osoba z szacunku.
A oni w, ty, oni w tym sezonie też nie przyjdą. Oni pierwszego miejsca nie zdobędą.
Przyszedł tylko Skrzytek. Uśmiechnąłem do... Uśmiechnąłem do Krzyśka, mówię, Krzysiek, gratuluję. Z szacunku dla przewodniczącego i dla sędziego i się zaczął śmiać, mówię, aha, no to miło. Chociaż tyle. Bo reszta z Karczewa nie przyszła.
Ja to jestem nawet jak trawnik nie ma, nie? Cały zegarek. Kurwa, będą mieć ostatnie miejsce. Myślałem, że my będziemy. Ale jednak chyba nie.
A co, to źle? Sławek, pokrzyżowali ci plany? Nie?
Co?
Pokrzyżowali ci plany?
Nie, to trzeba, wiesz. To jest chuj.
Nie no, widać, że Miyagi tą przerwę wykorzystało na jakieś zgrupowanie.
Tu trzeba, tu trzeba na mecz grać, rozumiesz?
Rożny?
Arek jest, Arek, brawo. Napędźcie to teraz, trzech na dwóch, trzech na dwóch. Rafał sam. No to pie...
Najbardziej, najbardziej takim obrazem jest w naszej lidze, ogólnie w pierwszej i w drugiej, to po godziny, no.
piętko.
Bo wiesz, nie sztuka jest zebrać jakiś kurwa mistrzów tam z pseudo tych ekstraklasowych naszych lig, kurwa B czy C klasy.
Od razu to mówiłem tak naprawdę, no.
Bo to jest, to nie jest drużyna, to muszą być ludzie związani. Na przykład podoba mi się, chociaż trochę tam i, i bluźnią, nie? Ale nie do zera mi się podoba też. Oni, oni jakby niezmiennie, tylko dokładają. U nas, ale no tak, u nas na przykład jest
Ale, ale z osiedla tylko.
Nie ma piątek, jak położy, to mogę lać.
też.
Nie, znaczy piątka to jest Ręką wznawia.
No tak, musi zrobić tę piątkę.
Czyli jak położy, to mogę, to znaczy, że wznowił, jak położy.
Piątkę musi przybić. Widzisz, tu nie ma czasu na zatrzymanie i jeszcze sobie tupnięcie.
No tak, musi być każda przemyślana, tak.
Tu musi być od razu. Tak, już brzuch ma za duży.
Michał tak, Michał, Michał się spali.
No.
Ja już mu to dzisiaj powiedziałem.
Michał się spali.
Coś się dzieje za... Ma ten chroniczne zapalenie jelit.
A to, to jest ten dobrobyt. To jest ten dobrobyt. Jak się, jak się pasa nie zaciska, to wtedy wiesz.
Właśnie, to późno. Pieniędzy potrzeba więcej. Słyszysz, Krzysiu? Akcyza. Papieroski i wódka.
Nie bój się, to se państwo lecisz, lecisz!
Ja to wiem. Ja ani w Boże Narodzenie, ani w Sylwestra ja nie piję alkoholu.
Kurwa, ja trzeci, ja trzeci nowy rok, w którym jestem trzeźwy.
Michał dwa na jeden!
Musisz w tym programie wystąpić.
W jakim?
No, że trzeźwi czy jacyś tam.
Tak? A to nie, to...
Albo A A Anonimowi.
A to...
I tak oni tam siedzą i tak. No już trzy tygodnie minęły.
Aha, <laughs> nie no, to ja aż tak, to ja aż tak nie muszę. Nie, nie. Ale, ale powiem szczerze, że z tylu kolegów, których miałem, to przez to, że nie piję, to połowy nie ma.
Tak jest.
Żebyś wiedział.
A to nie są koledzy.
Nie.
Że wiem o tym, ale czasem.
Pamiętaj w takich sytuacjach newralgicznych, potrzebujesz jakąś pomoc. Wtedy, a, taki dziwna odpowiedź jest na przykład, a wiesz, ja jutro nie mogę, bo mnie nie ma, wyjeżdżam. I już chuj go skreśl od razu.
Nagle. Ale to, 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 toż ja wiem.
Chyba, chyba, że, chyba, że wiesz, ja jestem do przesady, nie? Bo nieraz jest sytuacja. Ja wiesz, jak odpowiadam ludziom? Słuchaj, twój wypadek, pogrzeb, choroba w rodzinie. I to wszystko ratuje. A reszta to nie, nie ma odpowiedzi, że nie mogę.
Czemu?
Albo trójka dzieci.
Co?
Albo trójka dzieci.
Trójka dzieci, o. Zwłaszcza małych.
To mądry się teraz robi trójkę dzieci małych.
Nie! Trójkę dzieci małych!
<laughs> Małych.
Kto se robi młody?
To se teraz robi trójkę dzieci małych.
Trójkę dzieci małych. Dużo od razu, kurwa.
Cholera, ja. Kurczę, nie no, chociaż jedno zostawić duże, wiesz. Żeby był jakiś brat albo siostra.
Robić, dzieci trzeba robić, przecież ktoś musi później nami robić. No. Jak ja dożyję emerytury.
No, to jest, to jest przejebane, że przecież nasi, moi, moi rodzice wypracowali sobie emeryturę, a tu się okazuje, że nie mają emerytury, bo, bo nie ma kto robić tę emeryturę.
Ja ci powiem,
Jak to?
ale ja ci, ale ja ci powiem, że, że ja, ja jeszcze się cieszę, że w tych latach się urodziłem, bo obecni dzisiaj trzydziesto-czterdziestolatkowie, no może już dalej to nie, to będzie przejebane dla nich.
Jak to jest? Jak to jest?
Kurwa. Jedna trzecia, kurwa, pensji. Na przykład u mojej żony, jak poszły dziewczyny na emeryturę, bo ona widzi, to ona mówi: Sławek, one więcej mają na emeryturze niż zarabiały.
Ten gość przeszedł, będzie miał pół boiska.
Bo wiesz, o co chodzi? O ten kapitał początkowy, który sobie wyrobiłeś. I on cały czas wzrasta razem z tym yy, procentowością inflacji.
Panowie, ale się Michał odpalił, co?
Rozumiesz? I dlatego.
Wszystko na Michała.
I tak jak to kiedyś ludzie nie słuchali, na początku lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, powiedział ten profesor, nie z obecnej emerytury. Kapitał początkowy, ludzie, którzy pracowali przed dziewięćdziesiątym dziewiątym, przed, przed tym, przed reformą. To się liczą tamte pieniądze.
Rafał to jest Andrea Iniesta. Widzisz, on w kółku i nie, nie, nie biega.
Najlepiej jak ja koledze to powiedziałem, on mówi, przecież tam w zusie nie ma pieniędzy. Ja mówię, Jacek, ale to nie na tym polega, że one tam leżą w twojej szufladce.
Ale podejdźcie do grania. Masz Michała, nie bój się.
Tych pieniędzy nie ma, bo one są płacone innym ludziom.
Rafciu, on jest na linii, błagam cię, nie lobuj go.
Nie, tak, tylko że wiesz co, wyszło na to, że nasi starzy sami wypracowali tą emeryturę i oni, ona już powinna dla nich być. A się okazuje, że nie ma.
Zmiana, panowie, przy naszej.
Nie, no ona będzie to, reforma przewidywała, że miałeś sobie wyrok. O.
Graj!
No tak.
Dobra, zmiana, panowie.
Słusznie.
O to chodzi.
Bo wiesz,
Oni już
Powinni ją mieć.
Bo wiesz, o co w tym chodzi? Zamiast wpompowywać pieniądze w inne rzeczy, to powinni uruchomić tą procedurę, że te pieniądze powinny być właśnie przerzucone. Wszystkie zyski różne jakieś tam coś.
No i dlatego mówię, że oni już powinni ją mieć. A się wychodzi na to, że, że to my, że ja teraz pracuję na emeryturę mojej matki. Co jest, co jest absurdem.
I moją, i moją I moją.
Twoją, tak, tak. Dlatego ja mówię, że to jest, to jest niedorzeczne.
A już jest trzydzieści siedem i pół miliona tych.
Bo ona czterdzieści przecież, kurwa, czterdzieści lat wypracowała, no to...
A z Ukrainy na siebie nie wypracują.
A to też nie wiem.
Nie no, bo oszukują po prostu. Przecież ja mam takich kurwa rodziców.
A my to jesteśmy, kurwa, normalnie do rany przyłóż, no.
Słuchaj, ja ci zawsze, Andrzej, mówię, ja jestem u siebie i chcę, żeby kulturę moją
On wykopał się.
Uderz to, uderz to!
kultywowali inni, co przychodzą, a przynajmniej nie przeszkadzali mojej kulturze.
Pany, strzelajcie takie! No, owszem, no i w tym...
Rozumiesz?
Nakładka?
I wtedy nie rodzą się nacjonaliści. Rozumiesz?
Zawsze się rodzą na Tylko pytanie, w jakiej wersji.
Nie. Te... Słuchaj, ludzie myślą, że jest fajnie, błogo i o cały czas zabawa. Nie. W życiu chodzi o to, że jeden jebie drugiego.
Ej, idą trzech na dwóch, pany! Ale powiem ci, że przykładem jest tego Putin, zobacz. Jak już, jak już się kończył Związek Radziecki, to już nic nie można było z tego tworu wycisnąć, a się jednak okazuje, że ten poszedł, uderzył w prawicowe, kurwa, te Wielka Rosja, kurwa, Wielka Rosja i poszło no to
No. Muszę, muszę ci powiedzieć szczerze, że ja jestem, no już spotykam więcej, większą ilość zwolenników.
I on stworzył wielką, wielką, wielką Rosję, taką samą skorumpowaną jak i Związek Radziecki.
Jestem, jestem teraz zwolennikiem tego, żeby oni im dojebali.
A ja wcale nie.
Musi ich jak najwięcej zginąć.
O to w tym wszystkim chodzi.
No i właśnie dlatego ja troszkę jestem zadowolony, że Ukraina tak bardziej Zachód, bo jedni drugich napierdalają i to mnie cieszy.
No tak, to, to, to pod tym względem to na pewno.
Bo ja jestem patriotą w swoim kraju i dla swoich ludzi. A ich to pierdolę.
I dlatego ja się cieszę, że, że Ruscy dostają, kurwa.
Nie, ja się cieszę też, że i oni napierdalają.
Ruscy dostają? Po co?
Znaczy, chodzi o to, ci co mieli, co mieli tam wygrać te tereny, to wygrali, natomiast nic więcej nie ugrają, bo nie są w stanie, są za ciency muszą.
Co? To nie chodzi o zajmowanie, po co im dalej jakieś łąki i pola.
Ruscy, Ruscy.
Oni przemysł wzięli i, i wszystko.
No oni wzięli to, co chcieli wziąć.
I, no, i stoją i, i się napierdalają.
Na początku, na początku wojny, na początku wojny dyskutowali ze mną.
Testują, testują broń nową teraz.
Ja mówię, panowie, do Dniepru i dziękuję. No troszkę jest bliżej. Ale bo o to chodzi, tu są tereny, tu jest wszystko.
No tak, tylko że, tylko że też nie, nie można do końca w ten sposób, że dobrze to dobrze, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia, a Putin jest chory, kurwa, na imperium i za chwilę będzie chciał kraje nadbałtyckie zwrócić, bo...
Ale wiesz, wcale nie powiedziane, że on, że on sobie właśnie tak jak mówi, testuje bronię, szkoli ludzi w ten
Dobra, tylko chciałbym, Andrzej, żebyś...
Ale...
sposób.
Andrzej, tego nie sprawdzimy, ale chciałbym, żebyś tak nie po...
Ale jak nie sprawdzimy, no bo...
Nie, bo nie
Bergman kurwa głaskała Niedźwiedzia, to nie zapomnieli, że to dalej z niedźwiedź, kurwa, no.
Nie, no tak, ale nie sprawdzimy, czy on, czy on będzie szedł.
I wyszło to wszystko bokiem. Rożny!
Wiesz, co on sprawdził na Ukrainie? Sprawdził, że właśnie nie może iść na to.
No bo właśnie.
Bo nie da rady, po prostu jest słaby jak chuj.
Czy... Jak to się nazywa? W Gruzji kurwa mu pozwolono.
Słuchaj, zachwalali kiedyś też w robocie, ale to jeszcze poprzedni, to kurwa piętnaście lat temu. Dobry. Mówią tak, a bo oni mają takie samoloty, te rakiety, wszystko mają.
No sorry, ale dostałem w gąszczu.
Ja mówię, to chuj. Plus Kałasznikowa, a później bomba atomowa, to chuj mają.
Proszę za...
O, za linię, za linię.
Ale przecież stracił piłkę. No stracił piłkę, no.
Kto stracił? Nie stracił. Obejrzałem kawałek końcówkę, bo była najciekawsza. Ta Walencja z Realem. Ale to pizdy ta Walencja. <laughs> No ostatni, no dwie minuty no, w doliczonym czasie na dwa jeden.
A ile było w końcu?
Prowadziła cały czas jeden zero i Viniciusa, Viniciusa wypierdolili z czerwoną nareszcie, bo ja to bym go wypierdalał w każdym meczu, on by nie grał u mnie w ogóle. Ten Vinicius.
Vinicius?
No to jest przecież bandyta. Bierze każdego rzeza, fauluje, kopie, kurwa. No i ty, jeden zero tam do osiemdziesiątej którejś? jeden jeden? Ci już grali w dziesiątkę i doliczo, doliczyli im dziewięć minut. Dobrze, że nie dotknął, bo by był spalony, nie? O. No dobra, starczy wam jedenaście dwa tam. Andrzej kawa. Czeka? Czeka na was. Kręgosłup? Może ma.